Rejs na Antarktydę, dzień 7. Zdobycie kontynentu antarktycznego.
Czasami na wachtach nawigacyjnych dzieje się dużo. Tu jakiś pingwin, tu jakiś wieloryb, tu jakieś góry lodowe. Czasami jest tak. Przez godzinę albo dwie. Pole. Nic się nie dzieje.
Tego dnia dopłynęliśmy do kontynentu antarktycznego. Część z nas pontonem, a dwoje z nas kajakiem, w tym ja.
Halo, halo. Witam się z kontynentu antarktycznego, na który przypłynęłam kajakiem. O, to się nie dzieje. Do tej pory lądowaliśmy na wysepkach wzdłuż Półwyspu Antarktycznego, a teraz jesteśmy na kontynencie. Idziemy właśnie zdobyć naszą pierwszą górę. O.
Portal Point znajduje się nad Zatoką Charlotte. Są tutaj również fundamenty starej brytyjskiej chaty badawczej.
Antarktyda zdobyta przed 40. Tu z każdego kąta wygląda super. Każdy kadr jest udany.
Obserwuj po więcej przygód z Antarktydy.